Na niebie nad spokojnym miasteczkiem Clovis w stanie Kalifornia dostrzeżono U F O w kształcie Tic-Taca. To niezwykłe zdarzenie wywołało powszechną ciekawość i spekulacje. Mieszkańcy miasta zarejestrowali na filmie niezidentyfikowane obiekty latające, co stało się przedmiotem zainteresowania zarówno dla społeczności ufologicznej, jak i telewizji lokalnych i różnej maści ekspertów. Pierwsze z tych zaskakujących obserwacji miały miejsce dwudziestego drugiego października. Jason Beard zaobserwował na niebie szybko poruszający się obiekt, który opisał jako kulę wirującą wokół własnej osi. Po publikacji materiału w internecie jeden ze specjalistów zajmujących się tematyką U F O określił obserwowany obiekt jako pierścień energetyczny, ale na takie wnioski może być jeszcze trochę za wcześnie. Niemniej jednak niedługo po publikacji Bearda inny świadek, Espy Morales, podzieliła się swoimi obserwacjami z dziewiętnastego października, które zawierały nagranie jasnej, okrągłej kropki na niebie, poruszającej się cicho i równomiernie po dziennym niebie. Morales spekulowała, że mogła obserwować dokładnie ten sam obiekt, który później został sfotografowany przez Jasona Bearda. Nagranie to zainteresowało nie tylko ufologów, ale i telewizje lokalne, w tym nawet astrofizyczkę doktor Emily Thompson, która wstępnie przyznała, że obserwacja była niezwykła i nie przypominała jakichkolwiek obiektów, które powinno się dostrzegać na niebie za dnia. Obserwacje z Clovis stały się gorącym tematem do dyskusji, wywołując wiele pytań i nowych teorii na temat natury i pochodzenia tego niezwykłego obiektu, lub może kilku podobnych obiektów. Czy jest to ten sam typ obiektu, który niegdyś prześladował amerykańską marynarkę wojenną? Oczywiście nie sposób tego stwierdzić na podstawie samego nagrania i zdjęcia, a więc na razie muszą nam wystarczyć nasze własne przemyślenia. Zapraszam do wyrażania ich poniżej w sekcji komentarzy. Zachęcam również do klikania w dzwoneczek, zasubskrybowanie naszego kanału oraz rozważenie wsparcia naszej działalności. To tyle tytułem dzisiejszego odcinka. Życzę Wam wszystkim wspaniałego dnia i mam nadzieję, że usłyszymy się już wkrótce.